Proszę, proszę, kogo ja widzę? <laughs> Cześć, cześć Baron.
No witam, witam cię, Jacku.
Wiesz co, stęskniłem się za tym kadrem. Tutaj jest bardzo pięknie na tym skłocie.
Bo to fajna miejscówka jest.
Wiele razy opowiadałeś o tym, że młodzież przychodzi tutaj po to, żeby robić zdjęcia.
Tak, to jest prawda. To dużo osób przychodzi tutaj, żeby zrobić zdjęcia, żeby... No to jest zabytek, to nie ma co tu kryć.
I też przychodzi z innych powodów tutaj <laughs> młodzież.
A to już jest ich problem, nie mój. <laughs> Wiesz, jak to jest.
No właśnie, bo to już nie jest twój problem.
Nie, to zupełnie nie jest mój problem.
Baron, skoro zaczęliśmy mówić o tym skłocie, ja nawet nie wiedziałem, że niewiele brakowało, aby go już nie było.
To fantastyczna jest historia, powiem Ci szczerze, siedziałem w łóżeczku wieczorkiem, już 11 w nocy, już miałem zasypiać. Tak tylko sobie włączyłem w necie te wiadomości, które takie na bieżąco się pojawiają i nagle patrzę, wiadomości, skłot się pali na środku Śródmieścia. Kurde, wlazłem w to, a tam się okazało, że tam TVN24, TVN Polsat, tam jakieś tam inne telewizje, tam wszystko i czytam, co się dzieje, prawda? 9 ekip Straży Pożarnej tu przyjechało.
Ponoć siedem, ponoć siedem.
W necie było 9.
Okej.
No okej, ja się trzymam netu na razie, okej, <laughs> może być lepiej. Oczywiście pogotowie, oczywiście ratownicy, oczywiście wszystko. Okazało się, że jest zupełnie inaczej tak naprawdę, co oni opisywali w necie, bo ja się dowiedziałem od chłopaków, którzy tu byli. No ale okazało się, że ktoś podpalił skłot na dole, prawdopodobnie specjalnie. No ja akurat chłopaki, dwóch z naszych tu spało, a trzeci przyszedł. Dobrze, że on przyszedł i obudził ich i tak naprawdę uratował im życie, że
Ponoć wrzucono tutaj coś do środka, co płonęło. To mogła być petarda ewentualnie.
jest taka możliwość. No jest taka możliwość, to w tym momencie jak gdyby, nie wiem, to zajmuje się tym policja, ale jednocześnie zajmują się tym też ci, którzy są zainteresowani mieszkaniem na skłocie, nie?
No właśnie.
To ci, którzy są zainteresowani mieszkaniem na skłocie, prędzej znajdą tamtych niż policja.
Chyba od ponad roku rozbierają ten skłot. Od jednej strony powoli go rozbierają i niewiele by brakowało, a nie byłoby co rozbierać.
Znaczy ja myślę, że ten skłot to jeszcze bardzo długo będzie rozbierany i rozbierany i rozbierany. To jest tak naprawdę, to nigdy nie będzie rozebrane. To jest zabytek. To jest w środku Śródmieścia, no nie ma co tu kryć, mamy zabytek. No, to jest przedwojenne.
Baron, ale zabytek tak nie może wyglądać. Wiesz, tam jest góra śmieci.
Ale kto nam to da pieniądze, żeby kto doprowadzić do jakiejś, nie wiem, normy, nie wiem, do jakiejś, no, żeby to jakoś wyglądało. Kto?
I ja nie wiem, czy w ogóle jest tego typu precedens w innych stolicach europejskich, wiesz, żeby w środku miasta było coś, co z jednej strony jest zabytkiem, a z drugiej strony no, wygląda tak, jak wygląda.
Powiem Ci szczerze, mnie jako mieszkańca Śródmieścia zastanawia jedno. Połowa Śródmieścia nawet nie wie, że coś takiego tutaj jest.
Ludzie, z którymi naprawdę, ja już to kiedyś ci mówiłem, mieszkają obok, no 100 metrów, 200 metrów, 300 metrów, nie wiedzą, że tu są takie budynki i tak opuszczone i że to jest budynek wśród budynków wśród budynków. O, coś takiego.
No wiesz, ja jestem warszawiakiem i też tego nie wiedziałem, dopóki was nie poznałem, a nawet teraz dowiaduję się nowych rzeczy o tym miejscu. Dzisiaj idąc do ciebie odkryłem jakieś tam inne przejście czy inne dojście.
Są inne, tak.
O ta brama.
Można dojść z tamtej ulicy, można dojść od Nowogrodzkiej, można dojść od Kruczej, można dojść z Alej, można dojść z tamtej, można dojść Dajchami. No naprawdę tu jest po prostu, jeżeli się zna, jeżeli się mieszka tutaj, jakbyś się zapytał miejscowych, że tak powiem, tak, to miejscowi wiedzą wszystko.
Nie mogłem się dostać, bo zapomniałem kod do bramy. Nie wiem, czy się zmienił, czy ten sam.
<laughs> Nie zmienił się, <laughs> nie powiem ci teraz, no, po co.
I tak bez tego są tu wycieczki.
Tak, i tak są wycieczki non stop.
Baron, no nieoczekiwane spotkanie. Mieszkałeś w ośrodku i nadal mieszkasz.
Nadal mieszkam. Ja przyjechałem tylko odwiedzić Stare Kąty, przyjechałem zobaczyć, co się dzieje u chłopaków. No nie wiem, no przecież nie porzucę wszystkiego, jak gdyby nie odcinam się, że byłem jaki byłem. To nie oznacza, że ja nagle muszę iść w melanż, czy nagle muszę coś, nie wiem, no, robić złego. Nie, przyjechałem się, przywitałem, cześć, cześć. Mam zamiar spędzić ze 2-3 godziny z chłopakami, potem pójść ze swoją koleżanką już gdzie indziej i tyle. No, sam fakt, że po prostu zjawiam się, przybijam piątkę, nie wiem, postawię im po piwie i pojadę dalej, no i tyle.
Trochę tak jakbyś się tłumaczył, ale no...
Nie, bo żeby to też nie wyglądało, bo każdy, kto by zobaczył, że wiesz, że nagrywasz ze mną przykładowo na skłocie, że o już melanż, że ja już tu płynę tamtego. Nie, nie, spoko, właśnie nie wiem, po co ja się tłumaczę, bo tak naprawdę nie zależy mi na tym.
No właśnie. No właśnie.
A co kto pomyśli, to pomyśli.
Ale pogadajmy w takim razie o rzeczach ciekawych, czy o rzeczach nieoczekiwanych. Mianowicie ostatni raz widzieliśmy ciebie na wózku i zresztą ten wózek tutaj jest.
Tak. Jest.
Jak dostałeś się z tego miejsca, którego nie będziemy nazywali w trakcie nagrania, ale jest to pod Warszawą, jak dostałeś się tutaj?
Wiesz, na takie długie odległości to używam wózka, bo to jest jednak zbyt, tak jak mi mój rehabilitant powiedział i lekarz, u którego tam mnie prowadzi, zbyt długie odległości, ja nie mogę, ja zacząłem przesadzać. Ja zacząłem zakładać protezę i chodzić, nie? 6-8 godzin, to nie jest dobre. Ja potem to odczuwałem, że naprawdę na drugi dzień, o wow, ja nawet nie myślałem o tym, żeby założyć tę protezę.
Wracając do mojego pytania, jak się tutaj dostałeś?
Wózkiem.
Wózkiem, no ale to jest 15...
Wózkiem, ale wózkiem połączenie z chodzeniem. Ponieważ to nie jest przystosowana podróż do inwalidztwa.
Chyba niezbyt precyzyjnie pytanie zadaję. Nie mogłeś na wózku pokonać kilkunastu kilometrów.
To po kolei. Bus, pociąg, metro, tramwaj.
Rozumiem. I to wszystko dałeś radę ogarnąć.
Sam to robię.
Aha.
Sam to robię i jeżeli ktoś nie jeździ na wózku i nie ma inwalidztwa, tego nie zrozumie. Ja mogę teraz mówić, osoba zdrowa nie zrozumie, co to dla mnie znaczyło. Ludzie, którzy jeżdżą na wózku, jak ja opowiadam tam, gdzie jestem, że ja pokonałem coś takiej odległości, sam pokonałem to, oni mówią, ty nienormalny jesteś. To jest to niemożliwe.
No, daleki byłem od tego, żeby mówić, że jesteś nienormalny, ale byłem nieźle zdumiony, kiedy dowiedziałem się, że tutaj jesteś. Mówi się dużo o takich ograniczeniach dla osób z niepełnosprawnością. Ty ich teraz doświadczasz.
Oczywiście. I powiem szczerze, że kiedyś, jak nie byłem normalną osobą, znaczy pełnosprawną osobą, zawsze miałem taki, że jednak powinno być coś takiego dla tych ludzi, ułatwienia powinny być. Teraz, kiedy ja jestem na wózku, uważam, że ludzie, róbcie więcej, więcej dla tych ludzi. Każdy krawężnik, każdy to jest jak wyzwanie. To jest, dobra, metafora do ludzi, którzy grają w gry. Pokonanie smoka. Pokonaj krawężnik. Do ludzi, którzy, nie wiem, codziennie mają wejść 15 pięter w górę po schodach. Pokonaj jeden krawężnik na wózku. Taki. Taki. Ja spotkałem się sam. Chciałem zjechać z chodnika. Wiesz, że jechałem pół kilometra, 500 metrów, to jest pół kilometra. Żeby zjechać z chodnika,
Nawet nie wjechać, tylko zjechać.
zjechać. Ja się bałem zjechać na tym. Ja teraz chodzę, staram się chodzić, nie? Ja jestem na etapie, że naprawdę walczę o to, żeby chodzić. Jestem zawzięty, to też ludzie się ze mnie śmieją, że o, ale ty jesteś zawzięty. Bo jestem, bo chcę. Ja chcę tego chodzić. Ale zejście, czasami mam coś, czasami zejdę, nie? Z krawężnika, ale czasami jest tak. Zatrzymam się, krawężnik, no taki, nie? A ja stoję nad nim, kula tutaj u prawej ręki, nie jestem na wózku, jestem na stojąco. I zejdź. Dla was to jest proste, nie? Dla wszystkich jest proste.
Rozumiem, czyli to nie chodzi tylko o zjazd wózkiem, ale zejście na nogach z krawężnika.
Jak człowiek, no w moim przypadku, kiedy ja już próbuję chodzić, nie?
Mhm.
To jest jeszcze gorzej. Ale ja nadal walczę i będę walczył o ludzi, którzy są na wózkach. Naprawdę, sam zjazd też jest trudny. A w moim przypadku, kiedy ja już chodzę o kuli, staram się nawet chodzić bez kuli. To jest najlepsze. Naprawdę. Ja staram się Przykładowo z mojego pokoju przejście do kuchni czy do łazienki staram się iść bez kuli. Owszem, nie zawsze tam, wiesz, no chyboczę się tamtego, ale idę. Jestem, nawet nie wiesz, jak mi się morda śmieje.
Baron, jesteśmy w tej chwili na pierwszym piętrze, a tę wysokość to widać, no słabo, ale tam widać przez to okienko, tam jest ziemia.
Tak? Aha.
Wózek jest tu, za moimi plecami. I też wiem, że
Wiem, domyślam się, o co chcesz się zapytać. Sam go wtargałem.
wszedłeś tutaj, no wiem, to już wiem.
Sam. Sam. I sam go wtargałem.
Mhm.
Sam, bo jestem zawzięty.
A pamiętasz, jak bałeś się wchodzić tutaj bez wózka?
Nawet bez wózka, no.
I schodziłeś i wchodziłeś na czterech?
Bez. Ale ja wiem, co ja chcę. Widzisz, bo czasami priorytety się zmieniają, nie? To wiadomo w życiu. Moje się tak zmieniły, że niektórzy ludzie mi nie wierzą, jak bardzo się zmieniły. Ja wiem, czego chcę. Ja chcę chodzić. To, co patrzę na sytuacje, które mnie otaczają nawet teraz, ja wiem, że nie chcę do tego wracać. To, że nadal przykładowo jestem w takim życiu, to jestem, ale ja nie chcę wracać. Ja mogę sobie spokojnie być w swoim świecie.
Czy wtedy, kiedy jedziesz na wózku, masz ze sobą też kulę?
Nie mam do czego jej zaczepić. Myślałem o takim zaczepie, żeby zamontować, wiesz, z lewej czy z prawej strony wózka, żeby kulę, że w tym momencie mogę tam te parę metrów przejść o kuli czy bez. No nie mam jak, no to próbuję jednak bez kuli.
Czyli tutaj wszedłeś z wózkiem na własnych nogach bez kuli.
Bez kuli. Tak, tak.
Mhm. Ile zajęło to?
Ty nawet nie tak długo. Dłużej mi zajęło, powiem Ci szczerze, jechałem do chirurga, do dentysty, bo teraz się wziąłem, że tak powiem, za zęby, bo wyglądam jak pół dupy za krzeka. Za to się wziąłem i w Modlinie wysiadłem i klientka mi mówi, jedna klientka na peronie. No nikogo, nikogo. Ja wysiadam z pociągu, jedna klientka na peronie, starsza babka, 70 lat, 65, no niech będzie. Ona mówi, ale winda nie działa. Spoko. Myślisz, że się popłakałem czy coś? No nie działa, no spoko, no nie takie trudności się pokonywało, nie? Podjeżdżam ze schodów, tak popatrzyłem do góry, a tak widzę tak, schodki, płasko, schodki, płasko, schodki. Taka wysokość, żeby nie, jakbym przesadzał, powiedziałbym trzecie piętro, nie? Ale niech będzie drugie piętro, spokojnie.
I pokonałeś.
Wlazłem z wózkiem, wtargałem wózek, tak się zawziąłem. Kurwa, człowieku, żebyś ty widział, jak ja wyglądałem na górze, ale byłem... Ja nie dam rady? Dam.
Nie obraź się, ale jak mówiłeś o tych krzakach, <laughs> to przypomniałem sobie o twojej fryzurze.
Mów. A tak, proszę cię uprzejmie, mam nówkę fryzurkę tego, <clears throat> nie wiem, czy będą zadowoleni wszyscy moi znajomi.
To ty masz być zadowolony i szczęśliwy.
To tak, to ja. Znaczy chciałem zapuszczać i chciałem kucyk, ale mnie denerwowały już i tak. I myślę, że jest okej.
Wiesz co, ja kiedyś chodziłem właśnie też tak krótko ostrzyżony, nawet jeszcze krócej.
Tak już nie robiłem.
A nie, ja bardzo miło to wspominam. Bardzo duża wygoda, wiesz?
Duża wygoda, oczywiście, pod względem wszystkiego pod względem, ale no nie, no.
Jeżeli chodzi o podróż tymi innymi środkami komunikacji, autobus, metro, tramwaj, jak wygląda tutaj sprawa udogodnień dla osób z niepełnosprawnością?
Nadal źle. Znaczy, ja ci powiem tak, to co mówiłem wcześniej, kiedyś to zacząłem zauważać u ludzi, mnie to nie dotyczyło, ale patrzyłem na to, że to nie było dobre. Kiedyś było w Warszawie coś takiego, że nagle taki boom, że dla niepełnosprawnych. Polepszyło tę sytuację w tym okresie, naprawdę polepszyło, ale to nie jest to. Jeszcze, jeszcze więcej, jeżeli by chcieli
Te autobusy, które się pochylają przed osobą niepełnosprawną, tam też jest taka rampa wysuwana chyba w autobusie.
rampę, to musi kierowca wyjść i
No właśnie, bo wydaje mi się, że kierowca ma obowiązek.
ma obowiązek, ale powiem Ci szczerze, zauważyłem, no nie każdy kierowca jak gdyby poczuwa się do obowiązku wyjścia i zrobienia tego.
Baron, czy wtedy, jeżeli taka podróż jest przed tobą, na przykład powrót, bo będziesz wracał do swojego ośrodka, czy czujesz lęk przed pokonaniem tego dystansu?
Jasne. Stres, lęk, oczywiście taka podróż powoduje u mnie delikatny, ale próbuję z tym walczyć, że ja sobie poradzę. Tylko wiesz, jaką ja mam myśl? Ja nie myślę w tym momencie o sobie. Może to jest dla ciebie głupie. Ja myślę o tych ludziach, którzy przykładowo nie ma dwóch nóg. Jak on by sobie poradził? On by sobie nie poradził. Ja właśnie tak się zastanawiałem sam nad sobą, nie? Że po co ja się przejmuję kimś innym? A ja, kurwa, coś we mnie takiego jest, że się przejmuję. Dobra, ja sobie dam radę. Ja wstanę te parę metrów, przejdę, wezmę ten wózek, wezmę, będzie mnie bolało, ja nie będę krzyczał, usiądę na tym wózku i siedzę i mam was gdzieś, nie? Spoko, ale ten człowiek, ten drugi, on ma gorzej. On ma 1000 razy gorzej. W ogóle o tych ludziach nie myśli te państwo, nie, to jest źle.
Wiesz co, wydaje mi się, że nieszczęście, które nas dotyka, bardzo budzi empatię. Wiesz, bardzo podobne podejście do tych spraw ma Liwia, która przeżyła bardzo wiele niezwykle trudnych chwil w swoim życiu i za każdym razem, gdy ją to spotykało, myślała o tych, którzy mieli gorzej od niej.
Jeszcze gorzej, nie? Ja zawsze tak myślę. Ja dlatego staram się nie użalać sam nad sobą, nie? Bo u mnie jest dużo osób poznałem od tego czasu, co straciłem stopy, nie? Co naprawdę ja widzę, że kurde, człowieku, byś się zawziął i ty byś chodził jeszcze. Ty byś jeszcze dał radę, jeszcze byś zrobił do tego. No, i tak trzeba, jak dłużej się z nimi poznałem, dłużej rozmawiałem, to on mi powiedział prawdę. I mu się nie chce.
Nie chce mu się, on się pogodził. On się pogodził z tym, jak jest. On zostanie na wózku do końca życia i on tak ma być. A ja nie mogę.
Dlatego, że drzemie tak naprawdę w nas wielka siła, tylko właśnie ważne, żeby się nie poddać.
Ale wiesz co, ty tego nie zrozumiesz, ani żaden człowiek, który ma zdrowe nogi. Ja na sobie odczułem, miałem dwa razy, naprawdę, przysięgam ci, wieczorem sobie jechałem na papieroska na wózku, paliłem papierosa i tak zastanawiałem się nad całą sytuacją, bo czasami tak, taki głupiec jak ja jednak myśli, nie? I tak się zastanawiałem, mówię, ty, ale z jednej strony to mi się zaczyna podobać na tym wózku. To tyle ułatwia. Tyle ułatwia, trochę zabiera, ale jednak ułatwia, że jednak tamtego i w tym momencie takie BUM w łeb. Kurwa, o czym ty myślisz, Rafał? Ty, weź się walnij, kurde, o ścianę i po prostu weź przestań takie myśli w ogóle mieć. No nie, nie. Priorytety, takie zadania, taki cel, tak masz osiągnąć, tak masz robić. I to ma być.
I jak cię teraz słucham, to wiem, że to osiągniesz.
Ale ja mam taką nadzieję. Znaczy, nie nadzieję, ja w to wierzę.
Dzięki, Baron.
Proszę cię uprzejmie.